Poseł Ewa Szymańska jest kandydatką Prawa i Sprawiedliwości w tegorocznych wyborach do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej w okręgu wyborczym numer jeden.
Ponownie startuję w wyborach do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Prawo i Sprawiedliwość, idąc cztery lata temu do wyborów, zapowiedziało swój program, gdzie sztandarowym punktem był program pięćset plus, program dla rodzin. Jak zapowiedziało, tak też nastąpiła realizacja. W trakcie kadencji rozszerzono ten program o świadczenie dla dzieci, począwszy już od pierwszego dziecka. I to może świadczyć o tym, że zapowiedzi w tych wyborach będą realizowane. Główny, powiedziałabym, punkt, który został zapowiedziany do realizacji w kadencji nadchodzącej, to jest podwyższenie płacy minimalnej. W kolejnych latach płaca zostanie podniesiona do trzech i czterech tysięcy, co nastąpi do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Emeryci. Emeryci otrzymali w tym roku trzynastkę i rząd zapowiedział, że trzynastka będzie kontynuowana jako stały element uposażenia emerytów i rencistów. Kolejne sprawy to ułatwienie działalności małych przedsiębiorców. Skarżą się, że składka na ubezpieczenie społeczne jest wysoka, szczególnie przy niskich dochodach. I ta składka zostanie uzależniona od dochodów, ale zostanie obniżona dla tych, których dochód będzie niższy niż pięć tysięcy złotych. I jako przedstawiciel partii Prawo i Sprawiedliwość również jest to mój program w tych wyborach, ponieważ no, polityka to jest gra zespołowa, podobnie jak w sporcie, więc działamy razem. I zapewniam, że tak jak spełnialiśmy obietnice wyborcze, a powiedziałabym plany na funkcjonowanie państwa, tak i tym razem nie są to obietnice, to są już plany, które zostaną wprowadzone w życie.
Poseł Ewa Szymańska bardzo często spotykała się ze swoimi wyborcami i mieszkańcami okręgu, którzy sygnalizowali jej wiele problemów, które udało jej się rozwiązać.
Ostatnie cztery lata byłam dosyć często gościem na ziemi lubańskiej. Spotykałam się tutaj z ludźmi, rozmawiałam o ich problemach. Przekazywałam te problemy w Warszawie innym posłom, członkom rządu, panu premierowi Morawieckiemu i z tych rozmów zrodził się plan na następną kadencję.
To, co powiedziałam, jakie mamy plany, zostanie zrealizowane tak, jak do tej pory było realizowane.
Poseł Ewa Szymańska zachęca do pójścia do wyborów i oddanie głosu na PiS.
Proszę Państwa o głosowanie, o przede wszystkim pójście do wyborów i głosowanie na kandydatów Prawa i Sprawiedliwości. Na liście są dwadzieścia cztery osoby. Zapewniam, że każdy znajdzie swojego kandydata. Proszę zatem, głosujcie na Prawo i Sprawiedliwość.
Wybory parlamentarne odbędą się w niedzielę trzynastego października.